Witajcie moi drodzy, witajcie. Witajcie. Jestem ciekawa, kto będzie tutaj. <laughs> Dzisiaj mamy dużo rzeczy do zrobienia. Pierwsze to, co zrobię, to udostępnię transmisję. Już, momencik. O. Dobrze. Tak, zapraszamy na kawkę wieczorną i na karty. <laughs> Dzisiaj bardzo dużo jest pytań o związki, o relacje. Oj, oczywiście ja zaczynam mówić i Cezary też zaczyna mówić. <laughs> Dzisiaj jest dużo pytań o związki, o relacje, dlatego, dlatego pierwsza część to wylosujemy osobę, która dostaje jeden z tych pięknych orgonów. Oczywiście tutaj wybrałam losy, tak losowo, bo tutaj się wszystkie by nie zmieściły. I kto tutaj wyszedł? O, proszę bardzo, Sylwester z WhatsApp. Wiem, kto to jest. Zgłoszę się z tą osobą. Nie będę wymieniała nazwiska, tylko że dużo osób prosi mnie o anonimowość, ale taka forma jest bardzo dobra. Moi drodzy, teraz pomyślcie sobie w sercu o osobie, o której chcecie uzyskać właśnie wiadomość. No mój pies się już tutaj odzywa. Pomyślcie sobie i zaraz będziemy sobie wybierać kartę. Czy dana osoba jest szczera z wami? No tak. Czy dana osoba jest szczera z wami? Spokojnie. <laughs> Tak, mój pies jest bardzo wokalny, szczególnie kiedy czasami rozmawiam z klientami. Dobrze. Teraz skupcie się w sercu, pomyślcie o sobie, może o partnerze, może o osobie w pracy, może o osobie, z którą współpracujecie. Co my tutaj mamy? Dobrze, jeżeli wybrałeś piękną kartę z tym pięknym orgonem, Tutaj możesz spodziewać się wszystkiego najlepszego, jeżeli chodzi o tą osobę. Jest to osoba szczera, taka innowacyjna, taka, która właściwie nie pozostanie na tym, co jest. Zdecydowanie możesz ufać tej osobie. Jeżeli wybrałeś kartę środkową, zobaczmy, co się tutaj kryje. Tak, jest to osoba pewna, troszeczkę władcza, taka troszeczkę, która lubi porządzić, która lubi mieć coś do powiedzenia przede wszystkim, ale taka osoba, na której możesz polegać zawsze. Ona ciebie nigdy nie zawiedzie. Jeżeli wybrałeś kartę numer trzy, to niekoniecznie tutaj ta relacja jest stabilna. Tutaj dużo się może dziać, tutaj dużo powstaje czasami znaków zapytania. Ta osoba jest bardzo niestabilna, może pojawiać się, wracać, może tutaj być takie troszeczkę energetyczne zamieszanie. Dzisiaj będzie taka, powiem Wam, krótka transmisja, potem zrobimy, nadrobimy, nadrobimy potem horoskop, a teraz dam Wam karty, zobaczymy, kogo my tutaj mamy. Już momencik. Mam dzisiaj dla Was piękne karty anielskie i daję Wam, daję Wam promocję na horoskop miłosny. Już momencik. Już momencik. Kogo my tutaj mamy? Relacja jest stabilna. O, już tutaj, o, siebie dobrze. Kto chce kartę, to pisze serduszko. Potem przejdziemy do horoskopu. Dobrze, kogo mamy? Pani Krystynka Baron. Piękna ochrona tutaj właśnie przodków, rodziców, osób, które są. Przepiękna energia. Anna Józefiak. Twoje sny się realizują. Cudowna też energia. Słuchaj snów, symboli przede wszystkim. Madzia Zając, dla ciebie Madzia, więcej czasu spędzaj w naturze przede wszystkim. Karinka Jędrzejewska, dla ciebie manifestuj sukces. To jest przepiękna karta. Iza Kan, już patrzymy tutaj, piękne połączenie ze źródłem. Ja daję Wam promocję na horoskop miłosny, moi drodzy. Przez dwadzieścia cztery godziny możecie dostać horoskop na trzy miesiące miłosny tutaj. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do drugiej części, do horoskopu. Potem będę Wam dawała kartę.
No już Cezary też. Cezary tutaj też zaczyna mówić. <laughs> Dobrze. Skończyliśmy, wczoraj zrobiliśmy chyba trzy znaki. Skończyliśmy na raku, więc teraz będzie lew. Cezuniu. Mój pies się bardzo nudzi. Dobrze, lew. Zobaczmy sobie, co wychodzi dla lwa. Dla lwa będą dobre wiadomości, osadzenie przepiękne, jeżeli chodzi o to, obfitość, sukces. Tutaj finanse mogą się rozjaśniać po prostu, szczególnie kiedy pokazujemy siebie bez lęku, to jest bardzo ważne, dlatego możemy sobie pozwolić zawsze przyjąć po prostu więcej, bez takiego poczucia winy. Panna. Zobaczmy, co będzie u panny w horoskopie finansowym. Dzisiaj dużo osób się pytało właśnie o finanse. Finanse panna. W finansach może być coś, czego jeszcze nie widzisz. Pomimo, że się czasami może martwisz, to może być czas dla ciebie takiej analizy, takiego planu, czegoś, co jest bardzo ważne. Nie wszystko tutaj musi być jasne. Warto, żeby właśnie zaufać procesowi, otworzyć się na taką mądrość, na zrozumienie, na coś, co jest ważne. Spójrzmy sobie na wagę. Już patrzymy sobie, jak będzie tutaj z wagą. Wagi, nie blokujcie przepływu finansów. Pieniądze płyną tam, gdzie nie ma blokad, gdzie jest radość, gdzie jest taka zgodność z sercem, gdzie nie blokujemy tego. Tutaj warto sobie zadać pytanie, co blokuje moje finanse? Dlaczego ta energia do końca nie karmi mnie przede wszystkim? Może warto popracować nad taką harmonią wewnętrzną, żeby przyciągnąć większą równowagę, jeżeli chodzi o finanse. Zobaczmy sobie o Skorpiona. Jakie będą finanse u Skorpiona? U Skorpiona jak zwykle bardzo dobrze. Potęga, władza, otwarcie się na nowe, na dobre, nowe wiadomości. Przede wszystkim dużo uważności. Skorpiony zawsze unikają manipulacji czy innych rzeczy. Nasza siła jest w takiej właśnie przejrzystości, prawdzie, stabilności, czymś, co jest bardzo tutaj ważne. Następne znaki będą jutro. Teraz dam Wam karty.
Zobaczmy dalej, kto dostanie anioły. Izabela Dzikowska-Bilska. Proszę bardzo, dla Ciebie piękne, otwarte serce, cudowna energia, coś, co się tutaj przepięknie pokazuje w takiej cudownej energii. Maria ma dla Ciebie podcinaj toksyczne energie ze swojego życia. Madzia Kamińska, już patrzymy dla Ciebie, piękna energia spokoju, dobrej energii, czegoś, co daje tutaj dobry czas, dobrą, dobre takie wsparcie. To jest bardzo tutaj ważne. Kogo tutaj mamy? Kasia Danilowicz, dla Ciebie piękna karta. Wizualizuj sukces przede wszystkim. Justynka Jusia Jędrzejewska. Tutaj musi być zgoda, żeby ta energia płynęła równo. To jest bardzo ważne. Moi drodzy, życzę Wam spokojnego wieczoru, cudownego, dobrej właśnie energii, w takim w spokoju, żeby być na bieżąco. Zapraszam Was do włączenia dzwoneczka na YouTubie. Na pewno wtedy nie stracicie transmisji, nie stracicie też kart. Dzisiaj jest krótko, więc życzę Wam spokoju i mamy promocję na horoskop miłosny przez dwadzieścia cztery godziny, trzy miesiące, więc jak najbardziej tutaj już Cezunio się przyszedł. Życzę Wam spokojnego wieczorku. No co?